Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da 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 oh oh oh. La da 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 oh oh oh.
Dzień dobry! Witajcie w nowym vlogmas. Zgadnijcie, co to za światła tak mnie pięknie grzeją. Mamy choinkę w końcu! Wczoraj na spontanie wieczorem ją ubraliśmy i to zajęło dużo mniej czasu niż myślałam. W zeszłym roku wydaje mi się, że to trwało w nieskończoność. No a teraz jakoś tak szybko poszło. Także choinka jest gotowa, można świętować. Otworzymy teraz kalendarze. Tesco, 19. <laughs> Za dużo mam siły. Takie piękne spineczki dziecięce School Club. Naprawdę ładne. No Oliwia na pewno będzie zadowolona. Ona uwielbia takie rzeczy. Tutaj 19. Ale mało okienek nam zostało. I mamy tutaj kaszę, kasztanówkę jagodową. I herbatka dnia to będzie mate z pomarańczą. Jeszcze Wam szybko pokażę strój na siłkę. Leginsy od najlepszego Strongpointa. To są najbardziej komfortowe, nieprześwitujące, niezjeżdżające, oddychające leginsy bezszwowe. Oczywiście mam też do nich topy, ale miałam ochotę dzisiaj na trochę inny look. I na całą markę Strongpoint mam dla Was 10%, Lola 10. Cały czas bezterminowo ta zniżka działa razem z innymi zniżkami, więc to jest spoko. Koszulka jest z Decathlonu, taka zwykła żarówiasta. I stanik Oysho. Czasami ćwiczę też w samym tym staniku. On ma piękne plecy. Jak Wam tu je pokazać? O, może tak. Widzicie? On ma takie... No, ale jakoś, nie wiem, zimno mi dzisiaj i nie chcę w samym staniku ćwiczyć. Chcę mieć zakryte nery. Wpadłam do domu po pracy w poszukiwaniu okularów, bo słoneczko u nas, słuchajcie, wyszło. O, i zrzuciłam rzeczy z samochodu. Zakładam okulary. Wyszłam z tym gagatkiem i lecę dalej. Mamy dzisiaj super plany, zaraz zobaczycie, gdzie jedziemy. Mam nadzieję, że będzie pięknie jak zawsze. Ale jest mgła. Właśnie jest mgła.
A my idziemy na jarmark świąteczny i specjalnie zdjęłam mój deprogramator, żeby móc jeść, bo zamierzam dużo jeść teraz na jarmarku. I jestem tu trzeci raz, dwa razy było super. O, Uber Eats właśnie przyjechał. Wszyscy ciągle jedzą. Dobrze, nie jestem sama. I w ogóle zaparkowałam w sekundę, co o tej porze w Gdańsku Głównym jest cudem. Fajnie tu jest, słuchajcie, w tygodniu, bo jest mało ludzi. Zrobimy sobie też zakupy fajne do domu. Kupimy jakąś chałwę, może oscypki, kiełbę. Greckie tu jest, nie widziałam tego. O. Nie wiem, czy znacie ten przysmak węgierski langos. On jest na głębokim oleju pieczony, więc to nie jest dla osób na redukcji, to jest dla osób, które wyznają moją dietę przedświąteczną, czyli rozepchaj troszkę żołądek przed dużą ucztą. <laughs> Myślę, że to jest bardziej logiczne niż jakieś redukcje. Potem mamy ściśnięty żołądek i możemy mało zjeść. Także ja sobie właśnie to zamówiłam z serem i z czosnkiem. Wiele osób krytykuje nasz jarmark. Moim zdaniem rok rocznie jest on coraz fajniejszy, jest coraz więcej stoisk właśnie z fajnym jedzonkiem, które możemy sobie spożyć tutaj pod chmurką. Zobaczcie, jakie fajne luzy. Jak tutaj ostatnio byliśmy w niedzielę, była masakra. Kochani, taka porada, jeżeli przygotowujecie żołądek do świąt i chcecie dużo zjeść i właśnie troszeczkę go sobie rozepchać, to jak zjecie jedną rzecz smażoną na głębokim tłuszczu, to należy następnie wykonać krótki spacer, najlepiej na mrozie, wypić herbatkę, która pozwoli wam przygotować brzuszek na kolejną tłustą przekąskę i wtedy możecie wciągnąć churrosy. <laughs> A tak zupełnie na poważnie, no to już tyle tutaj łazimy, że znowu jesteśmy głodni. No i teraz pora na deser, no i wyszło tak, że ja jem akurat na głębokim oleju znowu coś, więc tutaj z takim ładnym tłem. Nawet sobie nie jesteście w stanie wyobrazić, jak zmarzłam dzisiaj. Po prostu było bardzo fajnie i przyjemnie. Przyjemnie w wymiarze duchowym, <laughs> ale tak zmarzłam, bo dzisiaj jest tak, nie wiem, około 2 stopni, ale taka przeszywająca wilgoć, że po prostu masakra. I mimo, że była gorąca herbata pita i tak naprawdę cały czas byliśmy w ruchu, spacerowaliśmy, nawet jedząc, no w sumie tylko na początku był przystanek, no a potem cały czas łaziliśmy i nie mogę się rozgrzać. I na to są dwie metody. Pierwsza to gorąca herbata, ale gorzka, bardzo gorzka, bo jest mi tak ciężko na żołądku. Ja nie za często jem takie ciężkie rzeczy, więc miętowy opłatek i wiaderko poproszę. <laughs> Kto wie, skąd to jest? Piszcie na dole. Odpaliłam świeczuszkę The Perfect Tree z Yankee. To jest średnia. Muszę ją wyczyścić, bo troszeczkę się Odymiła, bo nie była przycinana jeszcze. I ona jest właśnie z zeszłego roku i to jest idealny zapach choinki, tak jak nazwa wskazuje, naprawdę jest przepiękna. I teraz na co dzień palimy, kiedy właśnie przygotowujemy się do świąt, ten zapach Frosty Gingerbread, bo on pachnie jak naprawdę jak pierniczki, które siedzą w piekarniku, jest piękny. Wczoraj wypalaliśmy nowość w naszej kolekcji, zapach, który już kiedyś miałam i go znam, Cozy Cabin Kringle Candle, także piękny. I tutaj może przybliżę obok aniołki, ja uwielbiam anioły i mam ich trochę w sumie już. Odpalamy saunę. To jest właśnie sposób na rozgrzanie numer 2. I zapaliła mi się zielone światełko, dlatego że ono relaksuje i jest takie trochę przyciemnione, żeby nie... O, fajne, że drzwi są otwarte, żeby nie za mocno tutaj świeciło. Mam jakieś 20 minut, zanim sauna się rozgrzeje i postanowiłam je dobrze spożytkować, bo zanim przejdziemy do relaksu, to troszeczkę jeszcze trzeba zrobić rzeczy z kategorii, którą uwielbiacie na moim kanale, czyli proza życia. <laughs> Chodźcie, zróbmy to razem. A, jakie światło, czuję się jak wampir. Czy już wiecie co? No właśnie. A jeszcze taka ciekawostka. Dzisiaj rano dolałam tutaj pół litra wódki, co oznacza, że to już końcówka w tej produkcji, w tym całym procesie i jutro nalewka już będzie dobra. No mam nadzieję, chociaż może jeszcze dzień ją potrzymam, ale jedną porcję jutro muszę już przelać, bo widzę się z osobą, której właśnie chcę przekazać odrobinę. Więc może potem na łyżeczce spróbuję, czy jest ok, czy tak nie czuć za bardzo alkoholu i czy do rana już będzie lepiej. A resztę bym rozlała w weekend. Co za piękny kadr, zobaczcie, z Luiskiem. Luisek, a dlaczego ty pokazujesz plecy? Co? W końcu się, słuchajcie, rozgrzałam, aż do tego stopnia, że czuję, jakbym miała wypieki. I jeszcze założyłam takie włochate onesie z jednorożcem, które dostałam chyba 2 lata temu pod choinkę. Więc naprawdę jest mi cieplutko. I teraz tu jeszcze mój termofor naturalny, przenośny. O Jezu. Szkoda, że ten termofor nie ma funkcji automycia zębów. Teraz mogę normalnie się odprężyć, zmontować ten film, puścić muzyczkę. Chciałabym powiedzieć, że zrobić kolację, ale na myśl o jedzeniu. W ogóle był taki plan, że kupujemy dzisiaj wędlinę od gospodarza, bo ja wędliny w sklepie to nie kupowałam nie wiem ile miesięcy. No może tam na jakieś, wiecie, jak goście przychodzili czy coś, ale tak w sensie dla rodziny w ogóle już nie kupujemy wędlin. No a takie tam były fajne, wędzone, swojskie, więc o, mówię, kupimy wędlinę, chlebek Sery, może jakieś oscypki, też był fajny gospodarz właśnie z serami owczymi. Ale po tej obfitej konsumpcji tłustych rzeczy ja myślałam, że wybuchnę i miałam już taki w pewnym momencie jadłowstręt z przejedzenia, że jak pomyślałam, że w ogóle mam podejść do stoiska, gdzie pachnie jedzeniem, no to już miałam odruch taki, że nie. I w sumie wszyscy tak mieliśmy, <laughs> więc nic nie kupiliśmy na kolację. Ogólnie mamy co jeść, ale w sensie, no wiecie, że planowałam coś tam, ja oczywiście zawsze w takich miejscach się napalam na różne takie przysmaki, bo bardzo lubię. No bo to jest tak też, wiecie, no unikatowe smaki, fajna jakość, można też coś nowego poznać. Także moi mili, dzięki, że oglądaliście, że kolejny dzień przygotowań do świąt spędziliśmy razem, a tych dni już jest niewiele. Oj, niewiele. Tak. Pewnie będziecie tęsknić za prawie że codziennym widokiem Luisa. Dobra, słuchajcie, muszę kończyć. Dzięki, że oglądaliście. Widzimy się już jutro w kolejnym vlogmas. Pa!
Baby, this year it's just gonna be you and me.
Wesołych świąt, kochani!
Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be?